Cześć, ja nazywam się Paweł Dołhańczuk, a to jest podcast Sport to Biznes, w którym poruszamy tematy związane z biznesową stroną sportu. Podcast jest dedykowany dla przedstawicieli klubów sportowych, sportowców indywidualnych, a także sponsorów sportu, którzy chcą wykorzystać na maksa potencjał wynikający ze współpracy ze sportem. Cześć, witajcie w kolejnym odcinku podcastu Sport to Biznes. No i na początek zero zaskoczenia. Standardowa prośba o subskrypcję. Jeżeli jeszcze tego nie robisz, zachęcam do subskrypcji tego podcastu niezależnie od platformy, na której go słuchasz. Dzięki temu algorytmy tych platform polubią mój podcast zdecydowanie bardziej, a ja będę w stanie docierać do nowych odbiorców z moimi treściami. Dzisiaj mały jubileusz, ponieważ jest to 25. odcinek tego podcastu, a w związku z tym dzisiaj nie będzie tylko teorii, ale podzielę się praktycznymi zastosowaniami, czyli tym, co może lepiej pozwoli zobrazować proces sprzedaży usług sponsoringowych, czyli tak zwane case study. Przygotowałem dla Was dokładnie 10, które są od siebie bardzo różne, a które są naprawdę ciekawymi przykładami, które można zastosować również w Waszych klubach sportowych. A więc zaczynamy. Punkt pierwszy. Firma produkcyjna z branży aluminiowej. Najważniejszym aspektem tej współpracy jest pokazanie marki firmy jako dobrego pracodawcy. Firma boryka się z dużą rotacją pracowników, a w tak małym mieście, jakim jest Opole, bo jak na miasto wojewódzkie 140 tysięcy mieszkańców uważam, że jest naprawdę małym miastem, jest większy problem nadmiaru miejsc pracy niż nadmiaru pracowników na rynku. W związku z czym firma pokazuje siebie we współpracy właśnie z naszym klubem sportowym jako dobry pracodawca. Co bardzo ważnym aspektem są również wspólne wyjścia na mecz pracowników tej firmy, czyli stworzenie takiego klubu kibica. I zauważamy, że nawet na konkretne mecze, nawet i po 100 osób z tej firmy przychodzi na mecze, w związku z czym pracownicy mogą się integrować, wspólnie wychodząc, mając wspólny cel, kibicując jednej konkretnej drużynie sportowej, co powoduje oczywiście same korzyści dla takiej firmy. Kolejnym aspektem są odwiedziny zawodników w siedzibie firmy i spotkanie z pracownikami, właśnie tymi, którzy chodzą na te mecze, dzięki czemu mogą poznać w jakiś sposób swoich idoli, zadać im pytanie, zdobyć podpis, w sensie autograf, czy zrobić sobie z nimi zdjęcie. Natomiast również w tej firmie jest mocno wykorzystywane robienie filmów promocyjnych pokazujących marki obok dużych partnerów do celów własnych firmy. Mam tutaj na myśli skupienie się reklamą w trakcie meczów, pokazującą logotyp danej firmy, na przykład na parkiecie, obok na przykład logotypu firmy Orlen czy Suzuki, czyli dużych, globalnych podmiotów gospodarczych, dzięki czemu firma wykorzystuje te materiały do celów własnych, tutaj nie wnikamy w jaki sposób, natomiast to pokazuje i na pewno wzbudza coraz większe zaufanie wobec tej konkretnej firmy. Punkt drugi, firma pośrednictwa ubezpieczeniowego. Pokazanie firmy jako rzetelna, realizując filmy promocyjne, pokazujące, jak ubezpieczenia są ważne również wśród sportowców. I ze względu na to, że firma w bardzo dużym stopniu skupia się na rynku B2B, czyli kieruje swoją propozycję do klientów biznesowych, wprowadzenie jej w społeczność biznesową klubu i polecanie tych usług było dla tej firmy bardzo dużą wartością, dzięki czemu może w ramach takiego networkingu, który organizujemy, czy to na naszych meczach, po meczach w strefie VIP, czy przy okazji innych różnych wydarzeń, które organizujemy, żeby łączyć ze sobą tych przedsiębiorców, ta firma ma możliwość nawiązywania coraz bliższych kontaktów, coraz bliższych relacji, a w związku z tym również pozyskiwanie nowych klientów. Ale także bardzo istotnym aspektem było to, że przenieśliśmy wszystkie ubezpieczenia własne do obsługi właśnie tej firmy, co pokazuje, że my przede wszystkim jako podmiot promujący tą firmę sami jej zaufaliśmy, co także wzbudza jeszcze większe zaufanie. Punkt trzeci. Firma z branży rozliczeń medycznych. Co ciekawe, firma nigdy nie była powiązana w żaden sposób ze sportem, nigdy nie sponsorowała żadnej drużyny, nigdy nawet za bardzo właściciele nie interesowali się tematami sportowymi. Inwestowała raczej w kulturę i coś, z czego będą chcieli korzystać pracownicy, tak? Czyli jakieś bilety do muzeów, bilety do kina, bilety do teatru, do filharmonii, tego typu rzeczy. Natomiast celem, który postawiliśmy sobie wobec tej współpracy, było właśnie danie czegoś nowego pracownikom w firmie, która jest dobrze zarządzana pod kątem właśnie, gdzie pracownicy są bardzo lojalni wobec tej firmy. I po rocznej współpracy spotkaliśmy się z panią prezes w tej firmie na takim podsumowaniu i wynegocjowaniu po prostu nowych warunków współpracy na kolejny rok. Dowiedzieliśmy się, że ta współpraca przerosła w zasadzie oczekiwania, tak? Czyli stworzyło się bardzo wiele takich małych grupek kibiców, gdzie później ci pracownicy właśnie w poniedziałki, powiedzmy po weekendowych meczach spotykali się w firmie. Pierwsze co robili, rozmawiali o danym meczu, który się wydarzył, robili sobie zdjęcie z logotypem firmy, które gdzieś tam się wyświetlało pod sufitem na tak zwanym cubie, tak, czyli takim telebimie skierowanym w cztery strony hali. I to właśnie był cel, który właśnie zarząd tej firmy sobie postawił, tak, żeby pracownicy się mocno identyfikowali w ramach tej współpracy. Punkt czwarty. Firma z branży pomp do kanalizacji. Taką też mamy.
Robiliśmy tutaj w ramach tej współpracy kampanię świadomościowej. Może zabrzmi to źle, albo dziwnie. <laughs> Natomiast znane twarze zawodników naszej drużyny tłumaczące, czego nie powinno się wrzucać do toalety. Bardzo wydawałoby się dziwny przykład, jeżeli chodzi o sportowców i wykorzystanie ich wizerunku. Natomiast zrobiliśmy to w sposób mocno humorystyczny. Właśnie w taki sposób podeszliśmy do tego tematu. Pokazaliśmy, że firma właśnie nie jest skostniała, tak? Mimo że jest to firma, która ma tam blisko 100 lat tradycji i mogłaby się wydawać taką branżą, no właśnie, tak jak już właśnie to wspomniałem, branżą skostniałą, że potrafi jednak komunikować takie rzeczy w sposób zabawny, humorystyczny, ale dzięki temu dotrzeć również do szerszego grona odbiorców. Punkt piąty. Firma z branży produkcji wyrobów mięsnych. I tutaj celem współpracy było przede wszystkim znowu promocja marki, szczególnie w regionie, ponieważ była to firma w 100% lokalna, która sprzedawała produkty tylko i wyłącznie w obrębie 20-30 km od Opola. I wykorzystaliśmy taką współpracę, w zasadzie celem, którym sobie postawiliśmy, właśnie było wypromowanie tej marki poprzez filmy promocyjne, również w sposób humorystyczny zrealizowane, gdzie znani zawodnicy, to taki ciekawy przykład, wspominali na przykład o nierzucaniu mięsem. Oczywiście wiadomo, do czego było to nawiązanie, natomiast bardzo fajnie się to sprzedało, z bardzo dobrym oddźwiękiem te filmy promocyjne się rozeszły zarówno poprzez social media klubowe, jak i poprzez social media tej konkretnej firmy. Także tego typu rzeczy też warto realizować. Punkt szósty, sponsor strategiczny, czyli wodociągi, kanalizacja. Kampanie świadomościowe pokazujące po pierwsze, że woda z kranu nadaje się również do picia oraz, co ważne, jak ważne jest właśnie nawadnianie organizmu, szczególnie w okresie letnim, takim jak jest teraz. Jest generalnie bardzo szeroka kampania składająca się zarówno z quizów, relacji, różnego rodzaju filmów promocyjnych, które są realizowane bardzo często, stoisk z takim podajnikiem wody na meczach dla kibiców, więc tego typu rzeczy w tej kampanii było bardzo, bardzo sporo. Ale to też jest właśnie typowa kampania świadomościowa, pokazująca rzeczy, które ludzie bardzo często nie są świadomi, tak? Czyli że woda z kranu nadaje się po prostu do picia, bo bardzo często jest to źle kojarzone i nawet marka wody, tutaj mogę zdradzić nazwę, Opolanka, tak? Czasem zdarzały się takie przypadki, że ludzie pytali, gdzie tą wodę można kupić. A się okazuje, że każdy w Opolu ma ją po prostu w kranie, więc naszym zadaniem, zadaniem klubu sportowego było pokazanie właśnie tego, że taką wodę każdy z mieszkańców Opola ma w kranie. Punkt siódmy, radca prawny.
Mała współpraca, ale nastawiona na dotarcie do potencjalnych klientów B2B w ramach społeczności klubowej. Więc tak wrócę troszeczkę do tematu firmy ubezpieczeniowej. Tutaj radcy prawnemu też zależało bardzo mocno na tym, żeby dotrzeć do nowych potencjalnych przedsiębiorców, którzy mogliby stać się klientami firmy. Czyli radca prawny nastawia się na usługi typowo pod przedsiębiorców. Punkt ósmy. Firma z branży rolniczej. Ogromna firma mająca ponad 1 miliard złotych przychodu. I można byłoby pomyśleć, w czym my jako mały klub sportowy, no bo tak trzeba charakteryzować kluby piłki ręcznej, nie będące drużyną z Płocka czy Kielc, w czym my moglibyśmy takiej firmie pomóc? I głównym celem takiej współpracy jest zasięgowe, ale również wizerunkowe poprzez wykorzystanie wizerunku zawodników, członków sztabu szkoleniowego itd., wsparcie różnego rodzaju akcji charytatywnych, które firma w swoim mikroregionie realizuje, tak? Czyli firma ma siedzibę w zasadzie wioskę obok miejscowości, która ma około, strzelam, 5000 mieszkańców, więc jest to mikroregion. I realizuje w ramach tego mikroregionu różnego rodzaju akcje charytatywne, w którym my również tą firmę wspieramy poprzez przyjazd zawodników na różnego rodzaju wydarzenia i przekazywanie na przykład podpisanych koszulek całej drużyny, czy jakichś piłek i tego typu rzeczy my też również promujemy poprzez swoje social media, dzięki czemu zasięgowo jesteśmy w stanie w jakiś sposób w regionie też pomóc, natomiast przede wszystkim jeżeli chodzi o wykorzystanie wizerunku znanych postaci w naszym regionie. Punkt dziewiąty, hotel. I tutaj całkiem inny pomysł na tą współpracę. Hotelowi, co zrozumiałe, zależało przede wszystkim na dotarciu do klubów sportowych, które przyjeżdżają do nas na mecze w ramach takiej propozycji spersonalizowanej, którą za naszym pośrednictwem mogą im przekazać. W praktyce wyglądało to tak, że jeżeli jest ustalony terminarz na cały sezon, około 2 miesiące przed danym meczem hotel przygotował propozycję dla naszego rywala, który miał akurat w danym terminie do nas przyjechać i dzięki jakby współpracy z nami, tak, przekazywał poprzez nas propozycję do tego klubu sportowego. Bo wiadomo, kluby sportowe bardzo często wymieniają się, mimo że rywalizują ze sobą na boisku, ale wymieniają się różnymi informacjami, możliwościami, więc tam, gdzie powiedzmy ten kontakt był zdecydowanie lepszy i łatwiejszy, łatwo było taką współpracę po prostu dzięki temu wypromować. Ale również, co druga ważna rzecz, promocja usług wellness, szczególnie wśród osób, nazwijmy to z grubszym portfelem, czyli biznesmenów, czyli znów wejście w taką społeczność biznesową, dzięki czemu można było dotrzeć do po prostu nowej, konkretnej grupy odbiorców, która być może nie wiedziała, że dany hotel w ogóle tego typu usługi proponuje. I punkt 10, miasto.
Miasto Opole kojarzy się z muzyką, więc wielokrotnie ten właśnie aspekt podkreślamy, na przykład na różnego rodzaju strojach meczowych, przy realizacji prezentacji na przykład drużyny. Ale co również ważne, realizujemy różnego rodzaju filmy promocyjne dla miasta. Podkreślamy, że Opole jest miejscem dobrym do życia, dobrym do inwestowania. Pokazujemy w najlepszy możliwy sposób, tak? Czyli znowuż wykorzystując wizerunek zawodników, atrakcje miasta i to, jak to miasto jest fajne, w jaki sposób to miasto żyje również sportem. No i cóż, dobraliśmy w tym momencie do końca, to na tyle. Te 10 case study, myślę, fajnie podkreślają różnorodność. W sponsoringu sportowym ogranicza nas, lubię to podkreślać, ogranicza nas tylko kreatywność. Im my więcej damy z siebie, im bardziej będziemy potrafili wychodzić z inicjatywą, z pomysłami, tym większa szansa, że stworzymy modę na współpracę właśnie z naszym klubem sportowym, więc zachęcam do tego, żeby kreatywnie myśleć o tych współpracach. Tak jak tutaj były te przykłady, każdy był od siebie różny, w każdym był inny cel postawiony na taką współpracę, bo sponsoring sportowy, tak jak już to wielokrotnie podkreślałem w swoich odcinkach, to coś więcej niż tylko baner w obiekcie sportowym, to ogromna szansa dla obu stron, dla sponsora oraz dla klubu. Dzięki za dzisiaj. Przypominam jeszcze raz o subskrypcji, jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, zachęcam do tego. Mam nadzieję, że odcinek był wartościowy i że zostaniesz ze mną przynajmniej na kolejne 25 odcinków, a mam nadzieję, że jeszcze dłużej. Także dzięki wielkie jeszcze raz za dzisiaj. Pozdrawiam, do usłyszenia. Cześć!